Szok i niedowierzanie. Jasnowidz Jackowski mówi wprost, dusza ludzka to jest dysk twardy. Taki dysk, jak jest w komputerze. No właśnie dzisiaj na temat duszy ludzkiej, czym jest, jak ona wygląda, jak istnieje praktycznie po śmierci, no i co się w niej gromadzi, tak jak w tym dysku komputerowym. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie dzisiaj temat duszy ludzkiej. No i tutaj bardzo ciekawego tak naprawdę sformułowania użył Jasnowidz Jackowski. Porównał duszę człowieka do dysku twardego, ten, który znajduje się w komputerze, tak? To właśnie na tym dysku zapisane są wszelkie informacje, wszelkie programy komputerowe, zdjęcia z naszych wakacji, wspomnienia, filmy i tak dalej. No właśnie, i tutaj Jasnowidz Jackowski mówi tak, że daje taki po prostu przykład, że praktycznie zmieniał swój komputer, laptopa, tak, no bo wiadomo, że potrzebuje do pracy komputer, jak no największość praktycznie dzisiaj ludzi, którzy pracują. No i zmieniał tego laptopa tak naprawdę na nowy komputer, kupował nowy komputer. Natomiast na tym starym komputerze miał wszystko zapisane, tak, wszystkie informacje. Kupując tak naprawdę ten nowy komputer, a pojechał aż do Bydgoszczy po nowego laptopa, no to praktycznie na tym nowym komputerze nic nie było, tak? Nic nie było praktycznie na tym dysku zapisane. Oczywiście nowy komputer, wspaniałe parametry, to co potrzebuje jasnowidz do pracy, natomiast na tym dysku praktycznie nic nie było, nie było żadnych zapisów, nie było żadnych programów, które praktycznie jasnowidz używa każdego dnia. No i co się okazuje? Że praktycznie po tym, jak jasnowidz kupił ten komputer, po jakimś czasie, po kilku dniach wszystko wróciło na ten dysk, tak? Czyli przeniosły się praktycznie te wszystkie informacje z tego starego dysku. Co prawda jasnowidz fizycznie tego nie przeniósł, tak? Nie podłączył jednego komputera do drugiego, nie przeniósł, natomiast te informacje właśnie przeniosły się, tak? No to jest oczywista sprawa, bo jest to wykorzystanie tak naprawdę chmury, tak? A więc pojęcie tak naprawdę takiego dysku zewnętrznego, który funkcjonuje gdzieś na serwerach zagranicznych, amerykańskich i wtedy możemy wszystkie praktycznie swoje dokumenty, informacje przenieść praktycznie jednym kliknięciem, tak? No właśnie, ale to jest pewna metafora, to jest oczywiście metafora, która dotyczy duszy ludzkiej, tak? To, że nasza dusza po prostu tutaj, znaczy nasze ciało umiera, to nie oznacza, że nasza dusza po prostu umiera, tak? Ciało w sensie fizycznym, tak? Jako po prostu pewien byt, następuje śmierć, umiera, tak? Następuje śmierć, serce przestaje bić, krew nie płynie, komórki obumierają, komórki mózgu i tak dalej. Natomiast dusza tak naprawdę dalej żyje, dalej ona po prostu funkcjonuje.
No i ona tak naprawdę i dalej ma po prostu te doświadczenia, tak? To, co praktycznie zdobyła podczas życia. Wszystkie te pozytywne i negatywne praktycznie doświadczenia, ona dalej praktycznie funkcjonuje po naszej śmierci, tak? Tak właśnie w przypadku tego dysku, tak? Teoretycznie wydawało się, że jak Jasnowidz Jackowski kupi nowy komputer, nowego laptopa, no to nie będzie tych informacji z tego starego dysku, tak? Czyli zaczynałby praktycznie przygodę z tym nowym komputerem na nowo. Natomiast no nie, tak? Przez tę chmurę. Oczywiście jest to pojęcie, tak, w informatyce, ale jest to po prostu, te dane znajdują się na jakimś innym serwerze, na dysku. One później, wystarczy praktycznie przejść całą procedurę tutaj w Windowsie, kliknąć kilka razy i te wszystkie informacje przechodzą na ten nowy komputer. Tak samo tutaj, tak, a więc dusza ludzka praktycznie po śmierci dalej żyje, dalej ona funkcjonuje, znaczy żyje, po prostu funkcjonuje, tak. To jest ciekawe tak naprawdę zagadnienie, ponieważ to może być związane tak naprawdę z fizyką, może i jest z fizyką kwantową, tak, która właśnie nie wyklucza, tak. Pamiętajmy też o takiej rzeczy, że tutaj praktycznie w przyrodzie energia wytworzona raz, ona musi praktycznie wrócić, tak. Nie ma takiego czegoś, że energia, którą wytworzymy, ona nie wróci, tak. Także jest na to praktycznie wiele dowodów, tak, wiele po prostu dowodów. Często się mówi, że na przykład ktoś generuje złą energię i ta zła energia do niego wróci. Rzeczywiście to jest prawda. Oczywiście nie ma to sensu takiego jak bumerang, tak, że wytworzę złą energię, na kogoś się wścieknę albo kogoś wyzwę jako kierowca samochodu, tak, to zaraz ta zła energia wróci do mnie, ale rzeczywiście wszystko praktycznie, co robimy, związane z energią, z atomami i to później może do nas wrócić, tak? Czyli ta dusza ludzka funkcjonuje praktycznie po śmierci. Tutaj Jasnowidz mówi nawet w ten sposób, że dusza ludzka zachowuje logiczne myślenie po śmierci. Czyli ona jeszcze przez te kilka dni, a nawet kilka miesięcy pozostaje tutaj na ziemi, tak? Później jest tak naprawdę ona przechodzi do tego świata, który człowiek po prostu chce stworzyć, tak? Tutaj Jasnowidz mówił, że o pewnym przyjacielu, który zmarł, no i właśnie jemu miał taką wizję z tym przyjacielem, że ten przyjaciel przed nim była praktycznie biała powłoka przed jego jakby twarzą, tak? Czyli po śmierci tak naprawdę mamy taką białą obłokę, tak jak w niebie, i my ją zapełniamy ludźmi, wspomnieniami, przeżyciami, tym, co my chcemy, tak? Jeżeli ktoś miał po prostu wspaniałe dzieciństwo na wsi, rodzina i tak dalej, to tam się pojawiają te osoby, tak? Dlatego często na przykład możemy usłyszeć, na przykład, jeżeli ktoś przeżywał śmierć kliniczną, że już był chwilę tam w tamtym świecie i tam było tak fajnie, tam byli ludzie uśmiechnięci, piękny raj, roślinność, tak? Czegoś takiego jeszcze nie widział po prostu na ziemi. No właśnie, bo tam już po prostu tworzył, już kreował praktycznie swój świat, w którym chce żyć, po prostu w którym chce funkcjonować. Tak? I ta dusza ma tak naprawdę to doświadczenia z życia, czyli Za życia mieliśmy pewien fragment tak naprawdę, który nam się podobał, albo nasze całe życie było wspaniałe i my przenosimy tak naprawdę to życie tutaj po śmierci, tak? My praktycznie wypełniamy to życie po śmierci i ta dusza zachowuje praktycznie logiczne myślenie. I tutaj ciekawa jest sytuacja, znaczy tak, bo jasnowidz bardzo często zajmuje się tutaj odnajdywaniem zwłok, tak? Czyli dusza ludzka naprowadza jasnowidza, gdzie znajdują się zwłoki. Dusza niejako wychodzi z tego kokonu, tak, tak jak motyl, tak właśnie dusza naprowadza, że zwłoki tam i tam się znajdują. Na przykład jakaś osoba zaginęła, tak, przychodzi rodzina, a właśnie jasnowidz dzięki temu, że jest medium, że jest osobą, która ma te możliwości, ma ten dar, no bo to każdy człowiek tego nie ma, tak? Są takie osoby, które mają ten dar, są medium, to właśnie dzięki niemu on właśnie odnajduje te zwłoki, tak? Znajduje po prostu nie tylko zwłoki, też ludzi żywych, tak? Czyli ta dusza osoby zmarłej właśnie kontaktuje się z jasnowidzem i wskazuje, gdzie znajdują się właśnie te zwłoki. Tutaj też jest ciekawa sytuacja, ponieważ jasnowidz Jackowski mówi, że najsilniej można poczuć duszę osoby zmarłej do 7 lat po śmierci. Do 7 lat. Wtedy jest najsilniejsze, najmocniejsze tak naprawdę poczucie, tak? Oczywiście jasnowidz tutaj dokonuje wizji, tak? Kontaktuje się z duszami osób zmarłych nawet po tych 7 latach, po 10 i po więcej latach. Natomiast najsilniejsze poczucie, tak, jest, jeśli chodzi o wizję, do tutaj 7 lat praktycznie po śmierci, tak? To też może być ciekawe jakby z punktu widzenia tego, że często na przykład jakieś osoby, którym zmarła bliska osoba, na przykład żona miała męża, ten mąż zmarł, tak? I ona mówi, że przez pierwsze lata po prostu po śmierci no miała sny, śnił się jej mąż, tak? Albo wyczuwała jego obecność w domu, później to ustało. No właśnie, bo może to być związane właśnie z tym, że do 7 lat ta dusza ludzka tutaj przebywa jeszcze na ziemi. Ona może przebywać tutaj, może przebywać w tym świecie, który stworzy, tak naprawdę może bazować na skraju dwóch światów, tak? No i później praktycznie ta dusza już opuszcza definitywnie ziemię, można z nią nawiązać kontakt, natomiast ona oczywiście ona jest niewidzialna, tak? Ona jest niewidzialna dla człowieka, ona nie przekazuje jakichś sygnałów, słów, no nie pewnie zwykłemu człowiekowi, tak? Tylko tym osobom, które są tym medium, które mogą nawiązać kontakt. Tylko to też nie jest taki kontakt tak naprawdę dosłowny, tak? Znaczy jasnowidz jak dokonuje wizji, to nie jest tak powiedziane, że no tam i tam to się po prostu ta osoba się znajduje. No często tak jest, ale nie zawsze jest po prostu dosłowne, logiczne, tak? No bo ludzie myślą, że to jest jakby kula u wróżbity jakiegoś, także idzie i teraz medium wchodzi w jakiś stan, telepatia i tak dalej. To tak nie wygląda, to tak nie funkcjonuje, tak? Często ten kontakt z duszą osoby zmarłej jest nielogiczny, irracjonalny, oparty o pewne fakty zdarzenia z osoby, która zmarła, tak? Pewne osoby, postacie i często na przykład dla jasnowidza to jest niezrozumiałe, bezsensowne, tak?
Coś na przykład ta dusza powiedziała, mówi o jakiejś babci Basi, o jakimś po prostu wujku Czesiu i tak dalej. Nie rozumie w ogóle tej sytuacji. Natomiast później w rozmowie tak naprawdę z osobami bliskimi tej osoby zaginionej, czy która zmarła, to wtedy to wszystko się rozwiązuje. A no bo ta babcia po prostu ją wychowała, a bo wujek Czesio tam zmarł po prostu rok temu, zawsze się po prostu opiekował tym dzieckiem i tak dalej, pomimo tego, że nie był ojcem, to często bywał w domu i tak dalej. Czyli to są rzeczy, które później naprowadzają tak naprawdę jasnowidzę. Tak? Czyli to jest najsilniejsze poczucie. Natomiast z kolei, jeśli chodzi o duszę człowieka, bo tutaj może być pytanie, a co na przykład będzie z duszą dziecka, które umrze, tak? Czy ja mogę poczuć duszę mojego dziecka noworodka, które zmarło nieszczęśliwie, albo dziecka, które na przykład w wieku 5-7 lat nieszczęśliwie zginęło w wypadku samochodowym czy innym. No tutaj jest problem, tak? Ponieważ Jasnowidz Jackowski mówi, że jeśli chodzi o duszę dzieci, no to ciężko tak naprawdę z nimi jest nawiązać kontakt, tak? Jest to najtrudniejsze sprawy, to są właśnie sprawy, jeśli chodzi o dzieci. No i rzeczywiście, gdybyśmy tutaj popatrzyli, to rzadko się zdarza, żeby ktoś powiedział na przykład po śmierci dziecka, że to dziecko dawało jakiś sygnał, że matka czuła obecność tego dziecka, nie wiem, że coś się po prostu poruszało w domu po śmierci tego dziecka i tak dalej, że się przyśniło to dziecko. No może sen, to, że się przyśniło, to może tak być, tak, no bo to sen nie zawsze musi być po prostu proroczy, czy musi być sygnałem od osoby zmarłej. Sen czasami jest wynikiem silnych emocji, tak? Silnych po prostu emocji. Nawet jak coś nas nie interesuje, ale wywoła w nas silne emocje, to później rezonuje, to odbija się praktycznie na śnie. No sen to jest w ogóle skomplikowana sprawa z wielu czynników. No właśnie, tak to wszystko wygląda. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, czyli nasza dusza ludzka jest jak dusza komputerowa, zachowuje logiczne myślenie po śmierci i dalej żyje, daje, funkcjonuje z tymi doświadczeniami, z tymi przeżyciami, które zebrała za życia. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!